Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście tutaj w kolejnym odcinku z tej strony Mietek. Ja was witam z najbardziej ulubionej tutaj serii e, na kanale, czyli Na Boćkowie. Dzisiaj wpada dla was kolejny odcinek. Następnie tego materiału proszę was o zostawienie tutaj dużej ilości łapeczek w górę, także jeżeli wbijasz, zostawię od razu łapeczkę w górę, także każdy oglądający z was widz, który wbija na odcinek, standardowo łapeczkę w górę od razu przed rozpoczęciem nagrania. Eee, subika na kanale, ten kto oczywiście nie subskrybuje kanału, no to zostaw subika, żeby być tutaj naszym członkiem tutaj, tak jak tak powiem, członkiem tego, tego, tego kanału, także zostaw subika, bo lecimy po, okrąg po okrągłą liczbę trzydzieści tysięcy subskrypcji i napisz tutaj jeszcze mordeczko komentarz, jeżeli chcesz, żebym po prostu ci przypiął serduszko, no to wystarczy, że napiszesz komentarz z hashtagiem, a hashtagiem widzowie dzisiejszego odcinka jest hashtag świniobicie, a ja ci oczywiście widzowie, a ja ci oczywiście przypnę serduszko. Eee, co widzowie w dzisiejszym odcinku? No jak widzicie tutaj już jest widzowie, no rozpoczęła się widzowie kolejny, rozpoczął się kolejny dzień. Eee, kolejny dzień się rozpoczął. Nie miałem ogólnie, nie było to zaplanowane. W sumie ja to miałem zaplanowane, wiecie, ale nie było to tak zaplanowane, że miał być z tego odcinek. Po prostu nie chciałem wam tego mówić. Eee, jakoś tak po prostu niespodziewanie zrobiłem tego, ten odcinek, bo dlatego, że widzowie zostawiliście dużo łapeczek w górę, także mówię, nie? E, zapowiadałem, że będzie dużo łapeczek, będzie tysiąc dwieście, tam tysiąc, tysiąc sto mówiłem, nie? Że będzie dużo łapeczek, no to będzie fajna akcja, będą mega, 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 mega fajne odcinki, nie? Dlatego właśnie są widzowie te, te fajne odcinki. E, chcecie więcej, jeszcze lepszych odcinków, no to wystarczy, że tylko łapeczki, tak jak mówię, łapeczki muszą być. E, no i mówię, przygotowane widzowie, tutaj wszystko jest pod świniobicie. E, szkoda widzowie, że przed chwilą właśnie uciekł, zmył się tutaj, bo musiał pojechać, e, rzeźnik musiał pojechać do swojego domu. E, a swój dom ma widzowie jakoś chyba dwadzieścia pięć kilometrów stąd, musiał pojechać W S-ką. E, tym takim wiecie, motorem. E, musiał pojechać widzowie W S-ką z tego powodu, że noże były tępe. E, on ma widzowie tam swoje takie specjalne noże, wiecie, pod zabijanie świni, tam wiecie, krojenie mięsa i w ogóle. E, bo te co ja miałem, te swoje noże, no to wszystkie były tępe, on nie w ogóle nie dało się tutaj widzowie radę przeciąć tego, tego mięsa, e, żeby ogólnie tutaj rozpołowić świnię, e, na części tutaj wiecie, czwarte. E, bo tutaj widzicie, ma-, mamy tutaj świniobicie. E, dlaczego widzowie zabijam świnie? E, z tego względu widzowie, że nie mamy kasy, trzeba widzowie jak, jakoś zarobić po prostu pieniądze. E, jest to widzowie oczywiście nielegalne, teraz zabijamy świnie jako nielegalne, bo ponieważ, e, po prostu zabijamy my to sami. E, rzeźnik, którego oczywiście, który do nas przyjechał, nie posiada prapie-, papieru rzeźni-, rzeźnickich, e, więc nie ma tego oczywiście, nie ma tego zawodu, które może wykonywać tutaj. Więc zrobimy widzowie to jak, to jak najbardziej teraz wykonywane na czarno. E, jak widzicie, mamy tutaj po prawej stronie rozpołowionego tutaj, rozpoło-, rozpołowioną, e, pół świni.
E, no i tutaj także wisi jeszcze druga połówka tutaj na haku. E, mamy tutaj widzowie jedną zabitą świnię, która po prostu tutaj, no leży, po prostu jest zabita. E, kolejny, kolejno widzowie mamy tutaj jeszcze dzika. E, jest to widzowie dzik, ten, który żeśmy go zabijali bronią. Pamiętasz, pamiętacie widzowie, mam nadzieję, że chyba to taki wiecie, starsi widzowie troszeczkę pamiętają, bo to chyba odcinek był dwa miesiące temu już. E, był taki właśnie odcinek, gdzie polowałem na dzika, więc widzowie jest to ten dzik, który tam właśnie leżał w lesie, żebym go to widzowie przyprowadził. E, no i widzowie, pojedziemy jeszcze sobie Citroenem za chwilę, weźmiemy sobie dwukołówkę, e, bo wypożyczyłem dzisiaj dwukołówkę od pana Tadeusza poprzedniego odcinka. Wiedziałem, że wam się gospodarstwo pana Tadka po podobało. E, na kolejnego odcinka widzowie będziemy mieć to akcję, czyli akcję tam rozrzucania obornika na, na, te, na tamte dwa pola, e, bo tamte dwa pola są właśnie tego, e, pana Tadka. E, więc tak widzowie, bierzemy sobie Citroena, e, zabierzemy sobie oczywiście jeszcze, E, pojedziemy sobie, jak tak mówię, po dwukołówkę, jedziemy po dwukołówkę, bo musimy zapakować widzowie tego dzika, który tam na drodze leży. E, zadzwoniłem widzowie po straż tam, e, straż pożarną. E, i ogólnie do tych wszy- oj, czekajcie, bo tutaj kamerka. Oj, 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 czekajcie, bo to tak świeci. Czekajcie, musimy to poprawić, bo tak to nie może być. O, dobra. E, zadzwoniłem widzowie po specjalne służby, e, powiedzieli, że jeżeli jak to jest po prostu na moim terenie, no to muszę ja to sam po prostu zrobić. A to po prostu jest widzowie nasz teren, bo nasz las oczywiście to jest, e, to jest nasza tutaj oczywiście i posiadłość, że tak powiem. E, ten las oczywiście należy widzowie do mnie, jak i do Pipcia, e, więc wszystko co jest po prostu w tym lesie, e, i wszystko co się rusza i wszystko co stoi, to widzowie tak naprawdę należy do nas. Także zadzwoniłem, e, powiedzieli, że po prostu pan w własnym zakresie powinien usunąć e, jak najszybciej oczywiście to dzikie zwierzę. E, no i po prostu coś z tym zrobić, nie? Czy tam zabić, czy cokolwiek, także my widzowie będziemy go zabierać, ja go sobie widzowie zabiję, oczywiście ja nie, bo ja nie posiadam, wiecie, e, nie potrafię robić oczywiście tam, wiecie, rozbierać tej całej świnie na części czwarte. E, tylko po prostu przyjeżdża rzeźnik, tak jak mówię, rzeźnika, rzeźnik miał się pojawić, może dzisiaj na pod koniec odcinka będzie, e, ten rzeźnik może przyjedzie, ugoda się jeszcze. E, no to wam pokażemy, ogólnie będzie z nim rozmowa, e, może wam pokażę jak to się ogólnie robi, jeżeli nie, to po prostu go nie będzie, tylko miejcie się samo tutaj oczywiście jak to wszystko wygląda. E, no i widzowie, jeszcze dzisiaj planuję na odcinku budowę, po prostu wiecie, budowę, że taką, e, że po prostu będzie samo kupno tutaj e, garażu, takiego dużego garażu wraz z silosem. E, będzie stawiano oczywiście z tyłu, nie będzie tego widzowie, nie będzie odcinków podzielony na, na tam sześć czy tam, znaczy na sześć, na dwa, trzy odcinki widzowie, nie będzie to podzielone, będzie to podzielone tylko na jeden dzisiaj. E, wybudujemy sobie oczywiście tam z tyłu e, garażyk, a to wam chwilę, za wszystko wam za chwilę pokażemy jak to będzie wyglądać. E, dobra, czekajcie widzowie, bo ja tu źle podjechałem, będę musiał jakoś tu podjechać, żeby zabrać tutaj to świń, tego, tego dzika. Dobra, otwieramy widzowie dwukółówkę.
Gasimy. Także mówię widzowie, ja to będę musiał odebrać tego po prostu dzika, bo powiedział, powiedziała mi służby tutaj, że wszystko co po prostu jest do państwa tutaj należy na lato, to także należy ten dzik, także widzowie, ja pakuję tego dzika, zamykamy dwukołówkę. No dwukołówka, jak widzicie, została pożyczona pana, pana Tadeusza. Pan Tadek dzisiaj nie wyszedł z domu. No bo ja wiecie, to była taka akcja spontaniczna, ja po prostu się go zapytałem, czy mógłby mi pożyczyć, ja dzisiaj nie planowałem z nim nagrywać odcinka, e, tak więc właśnie nie wychodził, nie chciał się tutaj pokazywać na odcinku, e, bo możliwe widzowie, że też był pod wpływem alkoholu, e, nie chciał się, nie chciał uczestniczyć na dzisiejszej transmisji tutaj, e, na odcinku, nie chciał po prostu uczestniczyć, no rozumiem, wiecie o co chodzi, nie? Dobra widzowie, trzeba jakoś tutaj to zajechać, żeby to zaraz wypakować tego dzika. E, na razie ja go sobie widzowie położę gdzieś tutaj, o, no w sumie może stać na dwukołówce, nie? Bo wiecie, tu na razie widzowie jak przyjedzie rzeźnik, jak przyjedzie widzowie tutaj rzeźnik, także ma trochę do roboty, bo widzicie, tutaj ma pół świni, tam ma kolejne pół, tu ma jeszcze, tu ma jeszcze jedną świnię, tam w ogóle jeszcze widzowie dzik wisi. Także ma widzowie co robić, ma widzowie co robić. Najpierw niech sobie tutaj wszystko, e, no wszystko to sobie po prostu te mięso tutaj przygotuje z tych świń i z tego dzika jednego. Mówię widzowie, brakuje nam kasy na tej serii na Boćkowie, bo chcecie, bo chcieliśmy widzowie kupić kolejny nabytek, wy chcieliście, żeby się pojawili nowe, no, kolejne nowe nabytki, no to trzeba widzowie jakoś kasę ro- zarobić, no nie da, no nie da rady inaczej, nie? Zawsze widzowie jakieś mięso posprzedajemy, no trochę kasy będzie, bo mięso jest widzowie drogie z świń, e, czy tam z dzika, także naprawdę widzowie zarobimy grube pieniądze i będą kolejne nowe nabytki. Jak widzicie, mamy to wszystko przygotowane ogólnie pod świnie, e, bo tutaj macie tutaj do polewania ogólnie mamy jakoś tutaj Eee, czekajcie, bo konewkę, tutaj jakieś wiaderko, tu ogólnie mamy widzowie palnik. E, palnik widzowie służy nam do tego, żeby po prostu z kłaków, żeby usunąć po prostu to powierzchnię z ciała z tych kłaków, wiecie o co chodzi, nie? E, żeby po prostu włosów tam kłaków nie uputam na mięsie, także to wszystko usuwamy. E, mamy tu ogólnie taki stary tutaj parzak, e, tak zwany, tak wiecie, po, po staremu to się mówi parzak, tam ogólnie gotujemy wszystko na galaretę, e, głowę tam wsadzamy, także to wszystko widzowie gotujemy. No i takie mięso właśnie gotowe, widzowie, przyjeżdżają do nas tutaj oczywiście e, klienci i po prostu kupują od nas mięso. Sprzedajemy widzowie po e, dziesięć kilo, to u nas kosztuje jakoś około pięćdziesiąt złotych, także wiecie, jak mamy taką świnię dwieście kilo, no to trochę kasy widzowie się nazbiera, nie? Także mówię, tutaj mamy widzowie dwieście kilo, tam mamy trzysta, czterysta, no i wiecie, to się nazbiera kupę kasy i będą kolejne nowe nabytki w kolejnych nowych odcinkach, nie? Eee, I tak ogólnie, co dzisiaj widzowie będziemy jeszcze robić? Mówię, miałem w planach właśnie przywieźć tego dzika, usunąć go z drogi, bo służby mi kazały właśnie go wziąć. Eee, także ja go widzowie tutaj odebrałem, jak widzicie sobie będzie, no w sumie niech sobie leży na dwukołówce, bo mówię, nie wiem kiedy przyjedzie tutaj e, rzeźnik, bo mówię, pojechał do domu, bo ja miałem tutaj ogólnie w domu same tępe noże, a wiecie, żeby po prostu takiego świniaka pokroić, bo to wiecie, gruba skóra, grube mięso, no po prostu trzeba porządnego sprzęta, wiecie, naostrzonego noża, specjalnego takiego rzeźnickiego. Także on pojechał po swoje rzeźnickie, ma w domu, pojechał, nie wiem kiedy widzowie wróci, jeżeli wróci, No to jak najbardziej widzowie dzisiaj będzie jeszcze rozmowa z nim tutaj w, na odcinku. Jeżeli nie, no to po prostu nie, no to sorry widzowie, nie? Eee, no i co? Tutaj mówię, tutaj jest widzowie rozpalone, bo przy chwili właśnie tutaj włożyłem szczypki, rozpaliłem teraz drewno, włożyłem, jak widzicie czarna sadza idzie, na razie sama woda się tam gotuje, eee, bo tam na razie mięsa widzowie nie ma, bo mówię, czekamy na rzeźnika, aż przygotuje, eee, tam będziemy widzowie wrzucać, to jak widzicie jakieś kawałeczki mięsa zostały tutaj już po prostu pocięte, no ale mówię, jest to taki widzowie kaleczona troszeczkę, bo mówię, tępe noże miałem, także ja to więcej nic nie miałem, nie? E, tu ogólnie jest taki ten niebieski baniak, to widzowie jest taki głównie, wiecie, e, w, w realu to widzowie mamy takie do, e, do kiszenia kapusty, nie? Tutaj widzowie oczywiście mamy, wrzucamy tam głowę, nie? Jakby co, tam głowę właśnie mamy. E, teraz ta widzowie ta druga część, tutaj ta druga część, no to oczywiście rozbudowa widzowie. Rozbudowa miała być oczywiście tutaj kolejne poszerzenie oczywiście tutaj placu gospodarczego. E, tutaj widzowie z tyłu, jak widzicie, mam za tutaj zagospodarowaną oczywiście już część na to miejsce. E, tutaj oczywiście była zasiana tutaj rzodkiew lista na wiosnę. E, teraz oczywiście nie będzie, nie będziemy jej po prostu bronować, tam wiecie, nie będziemy tego oczywiście robić, e, bo nie będzie nam to oczywiście potrzebne, to w ogóle widzowie zniknie tak naprawdę, e, bo za chwilę postawimy ogromną, tu, ogromny tutaj oczywiście garaż, e, garaż na maszyny, na kombajn, na zboże, także widzowie naprawdę będzie tutaj fajna taka hala. No zobaczycie za chwilę widzowie jak to postawię, jak to wszystko będzie ładnie ogólnie komponować się z tymi drzewami. No ogólnie ładnie to będzie widzowie miejsce zagospodarowane, bo naprawdę widzowie potrzebujemy oczywiście rozbudować tutaj e, ten plac, bo maszyny trzeba pochować, bo widzicie, kombajn stoi na polu, nie ma miejsca, e, ogólnie ta wiata jaka ogarka, to tam widzowie zboże leży, <clears throat> także ogólnie to wszystko też się widzowie posprzedaje, bo mamy troszeczkę tam silosek, ogólnie tutaj zobaczcie, tutaj przejdę sobie widzowie przy świnie, e, zobaczcie widzowie tutaj, czekajcie, przejdę tędy. O, tutaj widzowie jeszcze jest pszenica, niektóra jest, jest sprzedana. E, na, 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 na to są właśnie najbliższe odcinki w kolejne, które będziemy właśnie musieli to wszystko wywieźć. Mówię, nie ma widzowie miejsca, nie ma mięsa, tak. E, na maszyny, na kombajn, na zboże, nie ma, także musimy widzowie to oczywiście wybudować. No niestety, jesteśmy musieli do tego zmuszeni. No a jeżeli po prostu mówię, jeżeli chcecie kolejne nabytki, kolejne, wiecie, tak naprawdę rozwinięcie tej serii, e, lepsze odcinki, no to wystarczy widzowie kliknięcie o tego przycisku, nie? Ta animacja to wam pokazuje łapeczki w górę, także łapeczka w górę widzowie, subing na kanale. A ja widzowie nie przedłużam, oczywiście wchodzimy tutaj widzowie w shopy i planuję właśnie widzowie postawić coś takiego jak jest tutaj to, ee, o, takie coś widzowie, planuję postawić taki tutaj obiekt dekoracyjny, e, tak to właśnie wygląda. Mam tutaj widzowie przygotowane już miejsce, możecie ogólnie to sami ocenić w komentarzach, czy ogólnie to pasuje tutaj widzowie, czy nie pasuje. No moim zdaniem, no zobaczcie, no moim zdaniem, no, no kurwa, ulał, nie? Pasuje widzowie to idealnie, bo tu widzicie, jest takie miejsce zakrzywione, jest taki cyk cyk, taka L-ka można powiedzieć i to idealnie widzowie komponuje się, idealnie tutaj to wchodzi, no zobaczcie, nie?
Idealnie widzowie tutaj to pasuje, więc naprawdę musimy to widzowie tutaj postawić. E, także ja sobie widzowie to już jeszcze szykuję. O, jakoś tutaj równo z tutaj z tymi krokwiami. No i widzowie stawiamy. No i zobaczcie widzowie, no i to naprawdę widzowie elegancko pasuje. Ogólnie możecie napisać w komentarzach, jak wam to się podoba. Mi to naprawdę widzowie pasuje. Teraz ogólnie fajnie by to by może było tutaj widzowie jeszcze e, udekorować. Także widzowie wszystko, no ogólnie cały odcinek jest poświęcony na to, e, na budowanie właśnie tego tutaj, także e, ta część właśnie należy teraz do tego, że będziemy sobie widzowie to wszystko fajnie dekorować. E, taki ogólnie miał być dzisiaj widzowie plan na odcinka, że mieliśmy właśnie sobie to przygotować. E, budowa ogólnie tutaj właśnie z tyłu e, tej części, e, bo będzie widzowie ona naprawdę nam potrzebna, więc musiałem to widzowie być zmuszony e, to po prostu wybudować. E, nie chciałem widzowie robić kolejnych odcinków, wiecie, że po prostu przyjechał beton. Kolejna, tak powiem tutaj widzowie, budowa, wiecie o co chodzi mi, e, że dziury, wiecie, kopanie wywozu tutaj ziemi, bo po co, skoro widzowie mieliście ten sam odcinek ze serii na Bracia Polskiej Farmy, to szkoda widzowie, po co w ogóle robić drugi raz taki odcinek, no bez sensu, nie? Także to jest widzowie bez sensu, dlatego widzowie robię tutaj po prostu już od razu to takie wiecie, stawiane w sklepie. E, w sumie nigdy nie było czegoś takiego na odcinku właśnie, że robiliśmy takie coś, że ogólnie żeśmy to w sklepie stawiali, a dzisiaj właśnie planowałem sobie widzowie coś takiego właśnie zrobić, bo mówię, po co będę jeszcze raz robił ten sam odcinek, skoro był taki odcinek, po prostu wiecie, z budowy, z wykopu, wywozu ziemi, no bez sensu widzowie, skoro robiliśmy tam, no to przecież nie będziemy też robić tutaj, nie? Proste. Także mówię, to musimy widzowie wybudować, bo nam to jest potrzebne. O, czekajcie. Widzicie, tutaj mamy miejsce ogólnie tak, tutaj mamy na jakiś traktorek, yy, albo na auto, bo ogólnie właśnie nie mamy garażu na auto. Także mamy widzowie miejsce na kombę po prawej stronie, po lewej stronie mamy tutaj właśnie na, yy, na auto, nakłada, po lewej stronie dwa garaże, no i oczywiście drzwi do silosu. Także widzicie, naprawdę jest fajny tutaj widzowie budynek, yy, który musiałem tu sobie... O, na beczkę mamy widzowie teraz miejsce, mówię, bo tutaj widzowie wszystko jest zajęte, zobaczcie. O. To nie widzowie nie ma kompletnie w ogóle miejsca, nie, na to. No, także musiałem widzowie to postawić, bo inaczej nie, no nie dało rady, nie? Wejdziemy sobie widzowie jeszcze w różne. E, postawimy sobie oczywiście jakieś tutaj obiekty dekoracyjne, żeby jakoś to fajnie udekorować, żeby to ogólnie fajnie jakoś wyglądało. Także czekajcie widzowie, weźmiemy sobie coś tutaj. Coś tu ogólnie takiego widzowie fajnego mamy, żeby to udekorować. No, można widzowie wziąć jakieś o tutaj beczki ogólnie postawić. Czekajcie, o tutaj widzowie jakąś beczkę postawić ogólnie można. Yy, rower ogólnie można byłoby postawić, o gdzieś tutaj widzowie w tym miejscu. Tak wiecie, udekorować, że po prostu nie było tak puste, no wiecie o co chodzi, nie? Wiecie o czym mówię, że po prostu udekorować, żeby tak ogólnie jakoś fajnie, ładnie wyglądało, żeby fajnie tutaj się komponowało właśnie tutaj z tym budynkiem. E, także takie właśnie rzeczy sobie takie wiecie, takie duperele to takie wiecie, żeby tylko ozdobiło, nie? Żeby ogólnie ozdobiło. Tutaj ogólnie może widzowie sobie postawić nawet fajne drzewa, nie? Fajne drzewa widzowie może sobie postawić, żeby to ogólnie jakoś fajnie e, te z tyłu wyglądało.
Żeby ogólnie, wiecie, nie było tak pusto, nie? To można by było, widzowie, jakieś sosny sobie postawić. O, tutaj, o. O! Widzowie, coś takiego, nie? Takie, widzowie, sosny by postawił, można byłoby. Ogólnie można też gdzieś tutaj coś postawić jeszcze. O! O to właśnie mi, widzowie, chodziło. Teraz to, widzowie, z tyłu fajnie wygląda, o. Teraz mi się, widzowie, zaczyna, widzowie, ta seria naprawdę tutaj ładnie wyglądać. Ogólnie całe gospodarstwo. Naprawdę nabiera takiego, widzowie, fajnego, pięknego klimatu, że tak powiem. Tutaj z tyłu można było postawić jeszcze o jakieś drewno. Co mamy? Tu mamy, widzowie, jakiś złom. Ten złom sobie można było postawić tutaj o do środka jakiś złom. Yy, tutaj kolejny, widzowie, złom może było postawić gdzieś tutaj o, w tym miejscu o. Za chwilę sobie, widzowie, wjedziemy tutaj kombajnem, także zobaczycie, że to jest tak idealnie zrobione miejsce, bo sobie to patrzyłem przed odcinkiem, że to idealnie tak pasuje, widzowie, na kombajn, na tę naszą niwę, że ona aż tutaj, widzowie, chce, chce po prostu zajechać tutaj, nie? Ona po prostu, widzowie, chce aż tutaj wjechać, nie? Także za chwilę zobaczycie, jak to będzie ogólnie wyglądać. O, tutaj, widzowie, jeszcze postawimy. Także mówię, tak fajnie, widzowie, udekorować ogólnie to miejsce, żeby tu aż chciało się, widzowie, jeździć tutaj z tyłu na tym gospodarstwie i prezentować wam, nie? Tutaj ogólnie jakieś deski możemy porozwalać, o, sobie będą leżeć tutaj z tyłu gdzieś, wiecie, jakiś taki złom. Wiecie, o co chodzi, nie? Tego w sumie co my nie postawimy. No ale ogólnie jakieś może było, widzowie, tutaj zastosować jeszcze jakieś fajne drzewka, takie, wiecie, żeby to fajnie udekorować. Ogólnie, widzowie, to jest z, z D L C, nie? E, Alpine właśnie tutaj, widzowie, takie fajne te drzewa są. E, je ogólnie może użyć. No i widzicie, widzowie, z tyłu mamy taki jeszcze mały plac. Nie wiem, widzowie, nie wiem, czy będziemy, widzowie, ten plac używać. E, myślę, że coś, widzowie, może byłoby z tego skorzystać, z tego placu tutaj, co mamy jeszcze. E, także może z tyłu jakoś po prostu zrobimy sobie jakiś to przejazd. Ogólnie nie wiem, ja miałem naprawdę, widzowie, plan wy-, do wybudowania właśnie o tutaj tej z tyłu, tutaj tej właśnie wielkiej wiaty, hali, też tak można nazwać, z tyłu takiej elki, e, przewróconej tutaj do góry nogami. E, miałem właśnie taki plan, dlatego ona powstała, teraz sobie, widzowie, weźmiemy jakoś tu... Aj, czekajcie, bo teraz tak. Bo ja ogólnie, widzowie, zrobiłem miejsce, ale ogólnie, widzowie, nie ma miejsca na wjazd kombajnu, wiecie, o co chodzi, będę musiał, widzowie, przyjeżdżać przez te krzaki. No to nic, widzowie, zrobimy tak, o, weźmiemy, widzowie, piłę, obetniemy oczywiście tutaj te drzewa, zrobimy sobie przejazd i będziemy tam jeździć, nie? Myślimy to tak zrobić, czekajcie, będę musiał trzydziestkę odpalić, wycofać gdzieś tutaj do tyłu, bo widzowie się nie zmieszczę, nie zmieszczę się, widzowie, z tego względu, że tutaj trzydziestka stoi, nie? Patrzę, widzowie, rozglądam się, czy może nie jedzie rzeźnik, ale widzowie, nie ma rzeźnika, nie ma rzeźnika. Także nie wiem, widzowie, co dzisiaj chyba w odcinku nie będzie, go mówię. Ma dużo kilometrów do przejechania. Także wiecie, no ciężko, nie, ciężko, nie. Czekajcie, bo teraz muszę się przeteleportować tutaj, dobra, zamykamy to. Cofnęło się, dobra, widzowie, siadamy do T K i tutaj od C K pięć Niwa. Dobra, odpalamy, widzowie, Niwę. Niwa, widzowie, będzie chodzić ten na pełnych obrotach, nie, bo to wiecie. Żniwa za niedługo też będą tutaj ze serii. Na Boćkowie, jak z bracia Polskiej Farmy, także będziecie mi, widzowie, tutaj żniwa i tam żniwa, nie? Dobra, widzowie, wyjeżdżamy sobie. Zaraz wam zobaczycie, widzowie, że to wszystko idealnie będzie pasować, no i mówię, tutaj będziemy musieli, widzowie, zmuszeni po prostu wziąć jakoś tutaj, zrobić po prostu wjazd, nie?
O, gdzieś tutaj, o, tu, o tutaj, o, widzowie, gdzieś pasuje ten wjazd zrobi, widzicie? Tutaj jest ogólnie takie idealne miejsce, po prostu przyrobić, ślady porobić, wiecie, tam po prostu wykopać, to tam skosić tą trawę i to jedno drzewo, nie? Eee, tego ściąć. No i zobaczcie, tutaj idealnie widzę, no idealnie po prostu wchodzi ten kombajn, zobaczcie teraz. Oj, kurwa, czekaj, bo coś tu nie wchodzi. A czekajcie, co tutaj wchodzi? A, zobaczcie widzowie tutaj, jaka lipa się odwaliła. Tutaj nam widzowie ten patyk przeszkadza, zobaczcie, te, tego widzowie patyka będziemy musieli obciąć. Czekajcie, to ja widzowie piłę, piłę łańcuchową zakupię, nie? Będziemy musieli widzowie tego patyka tutaj obciąć. Kupimy sobie widzowie sztila. O, tego widzowie patyka będziemy musieli ujebać. O, cyk. Dobra, patyk spadł. I teraz widzowie zajeżdżamy. Odpalamy niwę. I widzowie cofiemy tutaj pod tę wiatkę. O, no i zobaczcie, mówiłem widzowie, że pasuje. No zobaczcie, jak to idealnie widzowie pasuje. No naprawdę, no idealnie, zobaczcie, tutaj z tyłu miejsce wszedło, no kurwa jak masło, że tak powiem, nie? Idealnie tutaj wszedło. Ten garażyk, tutaj czekajcie, będziemy musieli sobie to drzewo wyciągnąć, bo to nie, nie będzie potrzebne. A, bo nie ma widzowie włączonego modu na budziana. O, teraz widzowie budziana odpaliłem. <laughs> Dobra, idealnie widzowie, idealnie, zobaczcie, naprawdę widzowie pięknie. Napiszcie ogólnie w komentarzach, czy dobrze zrobiłem, jeżeli źle, na, źle zrobiłem, no to po prostu możecie oczywiście napisać w komentarzu swoje opinie na ten temat. Mi naprawdę widzowie to pasuje, ja sobie to przygotowałem przed odcinkiem, bo wiedziałem, że ogólnie czegoś takiego potrzebuję. Z tyłu miałem miejsce po prostu do zagospodarowania właśnie taką części tutaj, takim budynkiem, więc musiałem to po prostu postawić. Szukałem czegoś takiego właśnie, coś w tym stylu, e, takiego dużego, żeby po prostu zakryć tamto miejsce, jak i tutaj, e, tył i, i tutaj bok, e, więc takie coś właśnie, taka, taka właśnie elka przewrócona, że tak powiem. E, taka oczywiście zabudowa jak najbardziej widzowie tutaj pasuje w tym miejscu. Jeżeli wam się po prostu podoba, zgadzacie się oczywiście z moim tutaj, z moją e, opinią i tutaj na ten temat wypowiedzią, no to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę pod dzisiejszym odcinkiem. Sorry widzowie, że niestety, że nie było, nie było rozmowy z rzeźnikiem, no ale po prostu tak jak mówię, muszę pojechać do domu e, po noże. No bo ja mówię, miałem tępe noże, więc on to po prostu widzowie przyjedzie. W kolejnym odcinku będzie prawdopodobnie widzowie sprzedaż mięsa, które będziemy mieć oczywiście w skrzynkach. Możliwe po prostu, że przyjedzie jakiś kupiec, będzie jakiś może kupiec, wiecie widzowie, ktoś przyjedzie, nie? Także może możliwe jak będzie widzowie czas, to ja ubiorę kamerę na głowę szybko, wiecie, założę GoPro i zacznę was, y, zacznę was nagrywać tą akcję sprzedaży y, tego mięsa. Yy, No i kolejne odcinki także widzowie serii na Boćkowie będą widzowie akcja, będzie pomaganie panu, panu, panu Tatkowi. Yy, stałem widzowie tak z nim bardziej zaprzyjaźniony, troszeczkę żeśmy pogadali, wtedy jak żeśmy kawę pili, troszeczkę żeśmy tutaj pogadali. Yy, ja ogólnie co nieco już wiem o nim, yy, o jego osobie. Powiem wam, naprawdę fajny, miły gościu. Yy, fajnie będzie się ogólnie widzowie z nim nagrywać na odcinki, także naprawdę wyczekujcie odcinku z panem Tadeuszem, kolejnego odcinka z Boćkowa, no i kolejny odcinku z Bracia Polskiej Farmie. Dzisiaj byłoby to na tyle, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, tak drogi widzu, który tu ogląda, do ciebie mówię, zostaw łapeczkę w górę, subika na kanale, jeżeli ty nie subskrybujesz kanału, no to nie wiem na co czekasz, zostaw subika, dzwoneczek przy subskrypcji, napisz hashtag świniobicie w komentarzu. Ja się przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle, dziękuję wam za obejrzenie, za wytrwanie do końca, trzymajcie się, do kolejnego i nara!